Było to bardzo wyrównane spotkanie z bardzo mocnym rozpoczęciem. W zasadzie pierwsze trzydzieści minut były, były najbardziej intensywne z tych całych dziewięćdziesięciu. Padły dwie, dwie bramki i chcieliśmy rozstrzygnąć ten mecz na swoją, na swoją korzyść, ale, ale trzeba szanować również ten remis, bo, bo punkt na stadionie lidera jest również dobrym rezultatem. Podkreślę jeszcze raz, chcieliśmy zakończyć tą pierwszą część sezonu przez przerwę na reprezentację jako, jako lider. Nie udało się to, natomiast jesteśmy na bardzo dobrej drodze, żeby, żeby trzymać kontakt z czołówką i, i mierzyć się z najlepszymi.
Tak jak powiedziałeś, przerwa na reprezentację. Wiemy o tym, że nie gramy żadnego sparingu. Będzie czas na odpoczynek, ale też ciężką pracę, rozumiem.
Tak, myślę, że pierwszy tydzień poświęcimy na, na cięższą pracę, żeby zbudować bazę na kolejną część sezonu. Na pewno parę dni wolnego również, również otrzymamy, ale to już jest, leży w gestii trenera. Na pewno nie zmarnujemy tego czasu.